Cześć wszystkim, to znowu ja, pokegirl. Dzisiaj dzięki współpracy z Elfią Grotą, tak jak u nich jest napisane w samym logo, upoluj swój skarb. Upolowałam swój skarb. I dzisiaj będziemy otwierać całego booster boxa Jurney Together. Wszyscy wiecie jak na pewno, jak ciężko go też dostać, bo podobnie jak Prismatic, albo jak go niektórzy nazywają Traumatic Evolutions, no jest ciężko, bo już jest wszystko prawie wykupione, albo ceny no, są dosyć spore. Więc dzisiaj sobie otworzymy całego boksika. No, wygląda pięknie. W tym boksie mamy karty, tak jak było w tych starszych rozszerzeniach, gdzie mamy na kartach dodatkowo trenerów. Mamy 4 trenerów. <clears throat> Mamy Ena, mamy Lili, Hopa. O, i tutaj jest Iono z naszym Belliboltem. Więc nie przedłużając dłużej, zacznijmy sobie może unboxing. Folijka poszła. Również czytałam i wiem, że sporo youtuberów otwierało już same booster boxy, gdzie mieli tutaj na górze kartę promo z Reshiramem. Niestety, ale to nie jest w rozszerzeniach naszych angielskich, bo taką kartę można było dostać razem ze stampem, tylko i wyłącznie z Pokecenter. Więc no cóż, musimy się obejść smakiem. Co najwyżej możemy ją wylosować z jakiegoś boostera, więc zobaczymy. Może przyjrzyjmy się <clears throat> samym boosterkom, jak one wyglądają. O, mamy piękną Iono, Lilith, Hopa i Ena. Znów jest wielkie polowanie na Special Illustration Rare z Lilith i z jej Clefairy. Więc zobaczymy, może nam dzisiaj to padnie. Więc miejmy nadzieję. Więc przejdźmy może do otwierania. Pierwszy boosterek.
Kodzik dla Was. I mamy psychiczną energię. Black Belts Training. Wailmer. Zeraora Ena. I właśnie to jest to, o czym mówiłam, że są właśnie ci trenerzy w prawym rogu, tak mniej więcej na środku. Kiedyś to wyglądało, może Wam wstawię też, jak to wyglądało kiedyś, że faktycznie ci trenerzy byli albo tutaj gdzieś na dole, albo faktycznie gdzieś tutaj bardziej jakby trochę niżej, też mniej więcej na środku, więc no mamy taki swego rodzaju powrót. O, kolejna karcioszka od kolejny Pokémon Ena, Darumaka, Escavalier, Brock, Volcarona i mamy rewersika pierwszego Pupitara, Lokix i ostatnia karta Holo Ludicolo. Nawet się rymuje, Holo Ludicolo. I kolejny. Kodzik dla Was. Dzisiaj mamy w ogóle premierę tego dodatku, więc jest to wszystko jeszcze na świeżo. Wiadomo, wszyscy polują na te droższe karty. Naprawdę w ogóle w Elite Trainer Boxie jest piękna karta też z Enem, z Zeraorą. O, tutaj mamy pierwszą kartę Hopa, Sandaconda, Copperajah, pierwszy rewersik. O, tutaj mamy na przykład Pokemona Lilith, to jest Comfey i rzadka karta. No proszę, pierwszy nasz EX-ik, Veluza, więc od razu ląduje do foliki. Teoretycznie w każdym booster boxie powinno być około takich 13-14 dropów, więc nie jest źle, łącznie z EX-ami. Zobaczymy, czy ile nam się uda tutaj zebrać. I mamy ciemną energię, Fungus, Kling, Ena, Lotad, Nymble, Lokix, Irish Fighting Spirit, Virizion, I pierwszy rewersik Metapod w ogóle jest bardzo dziwny, <laughs> tak trochę wygląda jak w tych wszystkich grach Flappy Birda. Taki płaski. Drugi rewersik to jest Regice i Tyranitar, zwykła holóweczka. Kodzik dla Was. I mamy wodną energię. Znowu Comfey, Sentret, Cufant, Lombre, Zamek Ena, Oinkologne. Bardzo mi się też podoba ta świnka. I tutaj mamy rewersika, to jest alolański Marowak. Wszyscy pamiętacie, jak wyglądał w samym anime biedny, smutny Marowak bez mamy. I mamy Holo Lili Ribombee. Szkoda, że nie w wersji Illustration, bo też jest naprawdę kozacka ta karta. I tak jak mówiłam, nawet w odnowionej wersji na Switcha Let's Go Pikachu, Let's Go Eevee, tam też on w ogóle występuje w mieście duchów tak zwanym. Trzeba mu znaleźć mamę i odprowadzić, powiedzieć mu w ogóle, co się stało i tak dalej i się nim zaopiekować. <clears throat> Nie wiem, czy też gracie w TCG Pocket. Właśnie dosłownie wczoraj wyszło nowe rozszerzenie. Tym razem z kartami Shiny, jak to jest w przypadku wszystkich dodatków typu Paldean Fates, typu Shining Fates, gdzie możemy sobie zebrać te wszystkie Pokémony w wersji holo, przepraszam, w wersji Shiny. Więc zapowiada się naprawdę fajnie. Dajcie w ogóle znać, czy Wy też gracie w TCG Pocket w komentarzach, bo można się faktycznie fajnie nauczyć w ogóle tej karcianki. Jeżeli nie chcecie też jakby tylko chcecie zbierać swoją kolekcję kart i tak dalej, to bardzo fajnie w ogóle można sobie tam pograć, czy to ze znajomymi, czy jak to tam, czy właśnie z jakimiś innymi użytkownikami. Więc naprawdę fajna zabawa.
Pelipper, Greedent, Regice i rewersik to jest Perła Lili. W sumie wygląda też fajnie. Noibat. I ostatnią kartą jest Butterfree Holo. I jedziemy z kolejnym. Teraz mamy Lili. Gdzie jest ta nasza kochana Lili? Może by nam w końcu coś tutaj dało, bo na razie to tak jeden dropik tylko. To trochę słabo. Kodzik dla Was. I mamy trawiastą energię. Lilligant, Alolański Graveler, Dunsparce, Impidimp, Klaf, Levincia, Alolański Marowak i nasz pierwszy rewersik Shuppet, Toedecool i ostatnia karta Clefairy Lili, ale my nie tej szukamy, to jest znowu zwykły tylko jeksiak, ale zawsze jakiś drop liczy się, więc ładnie ląduje do koszulki. Okay. I kodzik dla Was. Chyba się nie nauczę tego otwierać <laughs> naprawdę, tak żeby od razu Wam pokazać to przodem. I mamy elektryczną energię, Caterpie, Magmar, Wooloo Hopa. Też ta karta widziałam w Illustration Rarce, jest bardzo fajna, jak sobie Hop z Wooloo właśnie siedzą gdzieś tam na łące. Bagon, Corviknight Hopa, Speaky Energy, Super Potion, Cufant. Wow, wow, moi drodzy, i jeszcze Holo Dubul. No to już można powiedzieć, że jest coś, ale fajnie. <laughs> Mamy pierwszego takiego fajniejszego. Fakt faktem, że to nie jest nie wiadomo jak cenna karta, ale zawsze mega mi się podoba po prostu Iono. Też swego czasu polowałam na Iono we full arcie z Paldean Fates. No niestety nic z tego nie wyszło, bo ceny swoje ma. Podobnie jak nasz Magikarp nieszczęsny we full arcie. No ale cóż, czasami trzeba się obejść smakiem. Znowu nie trafiłam.
Ciemna energia, Paras. Polecimy trochę szybciej, żeby Was nie zanudzać. <clears throat> Bo wiadomo, każdy liczy na dropa. Floragato, Wingull i Lycanroc. Niebezpiecznie zbliżamy się do połowy, a na razie nasze dropy wyglądają jak wyglądają. Trzy karcioszki. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo jednak te 13 powinniśmy chociaż mieć, no chociaż te 10. Beldum, Torkoal, Komala, piękny misiek, Koffing, Grimmsnarl. O, Elektrod Iono, też jeszcze jej nie mieliśmy. Klinklang Ena. Komala znowu, tylko tym razem w rewersiku. No i mamy naszego trenera pierwszego we fularcie, Broka. Tych trenerów akurat w tym rozszerzeniu nie ma jakoś nie wiadomo jak dużo, bo wiem, że jest ich chyba, nie wiem, czy może trzech. Nie chcę Was skłamać teraz, bo nie widziałam jeszcze wszystkich kart, bo chciałam mieć też trochę niespodziankę przy otwieraniu. Więc na pewno ich tam kilka jest. Mamy tutaj już właśnie pierwszego. Ognista energia, Shelgon, Milcery, Paldeański Wooper, Black Belt Training, Cramorant Hopa, Cinccino, Sentret i o proszę, kolejny Jeksik, Mamoswine. Fajnie, nie jest źle. Zobaczymy, co nam los przyniesie dalej. Kochani, pamiętajcie, zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz, napiszcie mi może jaki Pokémon jest waszym ulubionym. Klinklang, Sandaconda, Pelipper, Remoraid, coś tam się widzę, że świeci, ale oczywiście to może być <laughs> zwykłe holo, jak to zawsze bywa. No, tak jak myślałam, Metagrosik, zwykła holóweczka.
Co my mamy tutaj? Hopa. Hop, może będzie dla nas tym szczęśliwym tym razem, żeby coś fajnego nam wypadło. Kodzik dla Was. I jedna do przodu. I mamy trawiastą energię, Zeraora Ena, Darumaka, Fungus, Maractus, nasz kochany kaktusik, Rafian, Nymble w rewersie, Larvesta w rewersie i holóweczka N Reshiram. Bardzo bym chciała w ogóle tą kartę mieć właśnie we full arcie, ale jak wiadomo, nie zawsze można mieć wszystko, więc na razie musimy się cieszyć z tego, co jest. I mamy energię elektryczną, Pancham, kolejny misiek, Minccino, też trochę miśkowaty, Petitil, Piloswine, Copperajah, Zamek Ena, Oinkologne, Volcarona, Iona Watrel, czyli to, co mamy właśnie we full arcie. I ostatnia karta, Meowscarada. W ogóle bardzo piękny full art jest tej Meowscarady właśnie w tym nowym rozszerzeniu w Pokémon Pocket. Tam też mają mega fajne full arty, więc pamiętajcie, jak macie niedosyt, tam można sobie karcioszki pootwierać za darmo, więc zawsze jakaś tam rozrywka. I mamy energię psychiczną, Klink, Lotad, Nymble, Larvitar, Loxik, Combusken, Alolański Golem. O, mieliśmy Gravelera, więc mamy do kolekcji Golema. Dunsparce jest naszym reversem, Drampa drugim i holóweczka Magmortar. I zostały nam 3 boostery do połowy. Kodzik dla Was. I mamy ciemną energię. Kufant, Sprigatito, Silicobra, Fungus, Ace Igor, Pelipper, Greedent i w rewersie Durant, drugi rewersik Rockruff, też bardzo fajny Pokémon, fajny piesek. I ostatnia karta, o proszę, super, kolejny Ieksiak, Volcanion. Chociaż wiadomo, wolelibyśmy wszyscy więcej full artów, illustration rarek niż takich zwyczajnych, najzwyklejszych i eksiaków, aczkolwiek, żeby zebrać swój album, uzupełnić, też są potrzebne. Ja, moi drodzy, mam albumy aż od XY. Może Wam też kiedyś pokażę, bo ja te albumy sama tworzę, więc pokażę Wam, dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć moją kolekcję, jak wygląda, jak wyglądają albumy przeze mnie tworzone, bo faktycznie kupuję sobie po prostu czarny klaser. Tam układam zazwyczaj dwa albo trzy rozszerzenia z danego setu i sama tworzę jakby okładkę tą pierwszą, no żeby wiadomo, jakoś to fajnie wyglądało, żebym łatwo też mogła dane rozszerzenie sobie znaleźć. I jedna do przodu. Ostatni boosterek z lewej strony. Zobaczymy, czy coś nam przyniesie, czy jednak nie. Co mi te karty? No proszę, kolejny fularcik i holóweczka, nasz sztywny wieloryb. Bardzo fajna, fajnie. Podoba mi się bardzo, że są takie kolorowe te karty, więc to akurat wygląda mega. Ok. I co? To by było na dzisiaj tyle. Zostawcie łapkę, zasubskrybujcie, napiszcie jakiś komentarz, czy Wy coś trafiliście. W następnym odcinku otworzymy sobie drugie pół boksika. Polajkujcie też fanpage od Elfiej Groty i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Koniecznie dajcie znać przy zamówieniu, że jesteście ode mnie, bo dostaniecie jakieś fajne gratisy. A wierzcie mi, warto. Pa!